Narcyz, który próbuje cię zniszczyć, już uruchomił proces własnego upadku. Znalazłeś się tutaj, ponieważ doświadczasz manipulacji, gaslightingu i emocjonalnego terroru ze strony kogoś, kto wydaje się nietknięty konsekwencjami swoich działań. To się właśnie zmieni. Dziś zdradzę ci szokującą prawdę o narcystycznym samoukręcaniu liny na własną szyję. To nie przypadek, że oglądasz ten film. Być może próbowałeś wszystkiego, konfrontacji, ustępstw, a nawet odcięcia kontaktu, ale wciąż czujesz się bezsilny. Przygotuj się, bo to, co za chwilę usłyszysz, całkowicie zmieni twoją perspektywę i da ci potężne narzędzia do odzyskania kontroli nad swoim życiem. Spójrz na stopy narcyza. Tak, jego stopy. Wydają się stabilne, ale prawda jest taka, że już stoi na krawędzi przepaści. Każdy krok, który wykonuje, by podporządkować sobie innych, jest krokiem w kierunku własnego upadku. Brzmi niewiarygodnie. Zostań ze mną do końca, a pokażę ci, jak działa ten psychologiczny mechanizm autodestrukcji. Jak powiedział Sigmund Freud, narcystyczne zaburzenie to życie w więzieniu, którego kluczem jest pokora. A pokory właśnie narcyzom brakuje. To, co dzieje się, gdy narcyz próbuje cię zniszczyć, przypomina film katastroficzny, gdzie główny bohater, uciekając przed zagrożeniem, nie zauważa, że biegnie w kierunku przepaści. Obsesyjna potrzeba kontroli to pierwsza pułapka, którą narcyz zastawia sam na siebie. Czy zauważyłeś, jak desperacko próbuje kontrolować każdy aspekt twojego życia? Twoje relacje, decyzje, nawet sposób, w jaki się ubierasz czy wyrażasz emocje? To, co wydaje się przejawem siły, w rzeczywistości jest pierwszym objawem zbliżającego się upadku. Narcyz wierzy, że kontrolując innych, zabezpiecza swoją pozycję. Paradoksalnie, im bardziej zaciska swoją kontrolę, tym bardziej izoluje się od autentycznych relacji. Każdy akt mikrozarządzania, każda próba narzucenia swojej woli, każde złośliwe uwagi i pasywno-agresywne kary budują niewidzialny mur, który ostatecznie odcina narcyza od realnego świata i prawdziwych więzi. Sigmund Freud twierdził, że narcystyczne osobowości tworzą fasadę wszechmocy, by zamaskować głębokie poczucie bezwartościowości. Ta fasada wymaga nieustannej kontroli otoczenia, a każda rysa w tej kontroli wywołuje paniczny lęk. Im większa kontrola, tym większy strach przed jej utratą i tym bardziej ekstremalne środki, by ją utrzymać. Narcyz, który próbuje kontrolować ciebie, jednocześnie staje się więźniem własnego systemu kontroli. Jego umysł zamienia się w klatkę strachu, paranoi i podejrzliwości.
Każdy kontrolujący ruch, który wykonuje przeciwko tobie, zaciska pętlę wokół jego własnej szyi. Zastanów się, skąd oglądasz ten film, z jakiego miasta w Polsce lub kraju na świecie. Ta informacja pomoże mi lepiej dostosować kolejne przykłady, ale nie martw się. Niezależnie od twojej lokalizacji, mechanizmy narcystycznej autodestrukcji działają uniwersalnie, a ty już zaczynasz dostrzegać, jak narcyz sam siebie niszczy. Narcyz nie tworzy prawdziwych więzi. Dla niego ludzie to narzędzia służące do potwierdzenia własnej wartości, źródła zasilania lub przedmioty, które można kontrolować. Ta fundamentalna niezdolność do autentycznego połączenia emocjonalnego jest kolejnym krokiem w procesie samozniszczenia. Pomyśl o tym. Narcyz może mieć wokół siebie wielu ludzi, ale czy ktokolwiek naprawdę go zna? Czy ktoś naprawdę rozumie jego wewnętrzny świat? Nie, ponieważ narcyz nie pozwala nikomu na autentyczną bliskość. Każda relacja jest starannie kontrolowana. Każda interakcja jest transakcją, w której narcyz musi wyjść zwycięsko. Ta instrumentalizacja relacji tworzy paradoksalną sytuację. Narcyz rozpaczliwie potrzebuje innych ludzi do walidacji swojego istnienia, jednocześnie nie będąc zdolnym do nawiązania z nimi prawdziwej więzi. To jak próba napełnienia dziurawego wiadra. Bez względu na to, ile osób wciągnie w swoją orbitę, wewnętrzna pustka pozostaje. Sigmund Freud zauważył, że narcyzm prowadzi do emocjonalnego głodzenia w samym środku uczty. Narcyz może być otoczony ludźmi, a jednocześnie doświadczać głębokiej samotności. Ta emocjonalna pustka staje się coraz bardziej nieznośna z czasem, prowadząc do desperackich prób jej wypełnienia poprzez jeszcze większą kontrolę i manipulację. A teraz uważaj. Najbardziej szokujące odkrycie dotyczące narcystycznej autodestrukcji wiąże się z tym, jak ta emocjonalna pustka prowadzi do samosabotażu na skalę, której nigdy byś nie przewidział. To, co zaraz usłyszysz, zmieni twoje postrzeganie każdej interakcji z narcyzem. Oto ta szokująca prawda. Narcyz jest swoim najgorszym wrogiem. Jego perfekcjonizm i obsesyjna potrzeba bycia najlepszym we wszystkim prowadzą do systematycznego samosabotażu, który przyspiesza jego upadek. Czy zauważyłeś, jak narcyz reaguje na najmniejsze niepowodzenie? Panika, wściekłość, projekcja winy, wszystko, byle tylko nie przyznać się do błędu. Ten wzorzec sprawia, że narcyz nie może uczyć się na własnych pomyłkach. Zamiast wyciągać wnioski, wkłada całą energię w zaprzeczanie, obwinianie innych i maskowanie niedoskonałości.
Ten mechanizm prowadzi do powtarzania tych samych destrukcyjnych wzorców w nieskończoność. Narcyz sabotuje swoje relacje, karierę, a nawet zdrowie, broniąc się przed uznaniem jakiejkolwiek słabości. Jak powiedział Freud, neurotyk buduje zamki na piasku, psychotyk mieszka w nich, a narcyz pobiera za nie czynsz. Nawet gdy budowla jest już skazana na zawalenie. Perfekcjonizm narcyza nie jest dążeniem do doskonałości, ale desperacką ucieczką przed konfrontacją z własną przeciętnością. Ta ucieczka prowadzi do irracjonalnych decyzji, które z czasem niszczą wszystko, co narcyz buduje. Zniszczenie, które narcyz planował dla ciebie, w rzeczywistości dopada jego samego. Narcyz nie widzi, jak jego własne zachowanie odpycha ludzi i niszczy możliwości. Z czasem otaczają go tylko ci, którzy go boją się lub potrzebują go do własnych celów. Nie ma tam miejsca na szczerość, lojalność czy prawdziwą troskę. Bez tych elementów każda struktura życiowa ostatecznie się zawali. Za fasadą pewności siebie narcyza kryje się ocean przewlekłego niepokoju. Każde spojrzenie, każdy komentarz, każda zmiana wyrazu twarzy jest analizowana pod kątem potencjalnego zagrożenia dla jego kruche ego. Ta paranoja to kolejny krok w procesie samozniszczenia. Niepokój ten wynika z fundamentalnego rozłamu między wewnętrznym poczuciem niższości a zewnętrzną maską grandiozności. Utrzymanie tej maski wymaga nieustannej czujności i ogromnych zasobów psychicznych. To jak życie w stanie permanentnego alarmu, gdzie każda interakcja społeczna jest potencjalnym polem minowym. Z czasem ten chroniczny niepokój prowadzi do wyczerpania psychicznego. Narcyz żyje w ciągłym strachu przed zdemaskowaniem, przed obnażeniem jego prawdziwego, niepewnego ja. Jak twierdził Freud, to, co wyparte, zawsze powraca. Im bardziej narcyz stara się ukryć swoje prawdziwe ja, tym większa energia psychiczna jest zużywana na podtrzymanie fasady. To wyczerpanie zaczyna przejawiać się fizycznie, w problemach ze snem, dolegliwościach psychosomatycznych, wybuchy gniewu, które stają się coraz częstsze i intensywniejsze. Nawet jeśli narcyz wydaje się niezwyciężony, jego organizm i psychika płacą ogromną cenę za utrzymanie iluzji doskonałości. Fascynujące jest to, że ten sam niepokój, który napędza narcystyczne zachowania, ostatecznie prowadzi do ich intensyfikacji do punktu, w którym stają się one kontrproduktywne.
Im bardziej narcyz się boi, tym bardziej ekstremalne stają się jego próby kontroli, co z kolei prowadzi do jeszcze większego izolacji i lęku, tworząc spiralę, która może zakończyć się tylko załamaniem. Narcyz jest uzależniony od zewnętrznej walidacji jak narkoman od heroiny. Każdy komplement, każdy wyraz podziwu, każde podporządkowanie się jego woli, to wszystko są dawki, których potrzebuje, by utrzymać swoją kruchą samoocenę. I podobnie jak w przypadku narkotyków, tolerancja rośnie, a dawki muszą być coraz większe. Ten proces uzależnienia jest kluczowy dla zrozumienia, dlaczego narcyz ostatecznie sam się niszczy. Z czasem zwykłe komplementy przestają wystarczać. Narcyz potrzebuje coraz większego podziwu, coraz większej kontroli, coraz bardziej ekstremalnych form walidacji. Ta eskalacja prowadzi do zachowań, które ostatecznie odpychają nawet najbardziej lojalne źródła narcystycznego zasilania. Jak zauważył Freud, narcyzm to miłość skierowana ku własnemu obrazowi, nie ku własnemu ja. Narcyz kocha nie siebie, ale wyidealizowany obraz siebie, który konstruuje w oczach innych. Gdy rzeczywistość zaczyna odbiegać od tego obrazu, narcyz doświadcza głębokiego kryzysu tożsamości. To uzależnienie od zewnętrznej walidacji czyni narcyza niezwykle podatnym na manipulacje. Każdy, kto nauczy się dostarczać lub wstrzymywać podziw, zyskuje nad nim władzę. Ironicznie osoba, która obsesyjnie dąży do kontrolowania innych, sama staje się łatwym celem do kontrolowania przez tych, którzy rozumieją jego dynamikę. A teraz przygotuj się na prawdziwy przełom w rozumieniu narcyzmu. To, co usłyszysz za chwilę, kompletnie zmieni sposób, w jaki postrzegasz manipulacyjne taktyki narcyza wobec ciebie. Ta wiedza daje ci przewagę, o której narcyz nigdy nie może się dowiedzieć. Oto ten przełom. Każda taktyka manipulacji, którą narcyz stosuje przeciwko tobie, ostatecznie obraca się przeciwko niemu samemu. Obwinianie, zawstydzanie, gaslighting, projekcja, wszystkie te narzędzia, które mają na celu kontrolowanie ciebie, tworzą wokół narcyza toksyczną atmosferę, która w końcu go zatruwa. Gdy narcyz manipuluje swoim otoczeniem, ludzie stopniowo zaczynają dostrzegać te wzorce. Nawet jeśli początkowo dają się zwieść, z czasem maska zaczyna się zsuwać. Każdy akt manipulacji pozostawia ślad w pamięci zbiorowej otoczenia narcyza. Te ślady kumulują się, Aż w końcu obraz staje się niemożliwy do zignorowania. Co więcej, manipulacja wymaga ogromnych zasobów poznawczych. Narcyz musi pamiętać, komu jakie kłamstwa powiedział, kogo przeciwko komu nastawił, jakie fakty przekręcił. Z czasem ta sieć kłamstw staje się tak skomplikowana, że nie da się jej dłużej utrzymać. Jak mawiał Freud, kłamstwo ma krótkie nogi. Prędzej czy później prawda wychodzi na jaw. Paradoksalnie, im bardziej narcyz manipuluje swoim otoczeniem, tym bardziej staje się ofiarą własnych manipulacji. Zaczyna wierzyć we własne kłamstwa, tracąc kontakt z rzeczywistością. Ta utrata kontaktu z rzeczywistością prowadzi do decyzji, które są coraz bardziej oderwane od faktycznego stanu rzeczy, co przyspiesza proces samozniszczenia. Najbardziej ironiczne jest to, że taktyki manipulacji, które narcyz stosuje, by uchronić się przed zranieniem, ostatecznie sprawiają, że jego wewnętrzne rany stają się głębsze i bardziej bolesne. Każdy akt manipulacji to kolejny gwóźdź do trumny jego autentycznego ja. Narcyz reaguje na najmniejszą krytykę, jakby była śmiertelnym atakiem. Ta patologiczna wrażliwość na krytykę to kolejny mechanizm, który prowadzi do jego samozniszczenia. Bez zdolności przyjmowania konstruktywnej informacji zwrotnej narcyz nie może się rozwijać ani adaptować. Pomyśl, jak wygląda życie bez możliwości uczenia się na błędach. Narcyz utknął w cyklu powtarzania tych samych destrukcyjnych wzorców, ponieważ każde wskazanie błędu jest odbierane jako egzystencjalne zagrożenie. Freud nazwał to fiksacją, zatrzymaniem rozwoju psychicznego na wcześniejszym etapie. Ta nietolerancja na krytykę prowadzi do profesjonalnej i osobistej stagnacji. Podczas gdy inni ludzie rosną i ewoluują, narcyz pozostaje emocjonalnie zatrzymany. Z czasem ta przepaść między nim a jego rówieśnikami staje się coraz bardziej widoczna. Ludzie go przerastają, zostawiając go w tyle. Co więcej, agresywne reakcje na krytykę stopniowo odstraszają osoby, które mogłyby zaoferować narcyzowi cenne informacje i wsparcie. Otacza się pochlebcami, którzy boją się powiedzieć prawdę. Ta izolacja informacyjna prowadzi do coraz gorszych decyzji, opartych na zniekształconym obrazie rzeczywistości. To zatrzymanie rozwoju sprawia, że narcyz staje się coraz bardziej niedostosowany do zmieniającego się świata.
Strategie, które mogły działać w przeszłości, stają się nieefektywne, ale narcyz nie jest w stanie tego dostrzec ani się zaadaptować. Ten brak elastyczności jest kolejnym gwoździem do trumny jego sukcesów życiowych. To, co niektórzy nazywają karmą lub przeznaczeniem, psychologowie, w tym Freud, określiliby jako nieuniknione konsekwencje patologicznych wzorców zachowania. Narcyz nie jest karany przez siły wyższe. On sam tworzy warunki swojego upadku poprzez zaburzony sposób funkcjonowania w świecie. Istnieje pewien rodzaj psychologicznego masochizmu w sposobie, w jaki narcyz sam siebie sabotuje. Podświadomie dąży do potwierdzenia swoich najgłębszych lęków, że jest niewart miłości, że zostanie porzucony, że nie jest wystarczająco dobry. Jego destrukcyjne zachowania to samospełniająca się przepowiednia, która potwierdza te najgorsze obawy. Jak zauważył Freud, nieświadome poczucie winy szuka kary. Narcyz, mimo swoich starań, by uniknąć poczucia winy i wstydu, na głębszym poziomie odczuwa te emocje intensywnie. Jego zachowanie można interpretować jako nieświadome dążenie do ukarania siebie za tę wewnętrzną wadę, którą tak desperacko próbuje ukryć. Ta dynamika tworzy paradoksalną sytuację. Im bardziej narcyz stara się chronić przed zranieniem, tym bardziej się rani. Im bardziej stara się kontrolować innych, by czuć się bezpiecznie, tym mniej bezpieczeństwa doświadcza. Im więcej uwagi i podziwu próbuje wymusić, tym mniej autentycznego uznania otrzymuje. Pamiętasz te stopy, o których wspomniałem na początku? Teraz już wiesz. Narcyz sam podkłada sobie nogi, tworząc warunki, w których jego upadek staje się nieunikniony. I gdy ten upadek nadchodzi, jest tym bardziej bolesny, bo narcyz nie ma wewnętrznych zasobów ani zewnętrznego wsparcia, by sobie z nim poradzić. Teraz, gdy rozumiesz mechanizmy narcystycznej autodestrukcji, masz potężną broń – wiedzę. Nie musisz już czuć się bezsilny wobec narcystycznych manipulacji. Możesz obserwować, jak narcyz sam zastawia na siebie pułapki, wiedząc, że każdy jego atak na ciebie jest w rzeczywistości krokiem w kierunku jego własnego upadku. Ta świadomość nie jest zaproszeniem do zemsty. Najlepszą odpowiedzią na narcyzm nie jest odwet, ale wewnętrzna siła i autentyczność. Dokładnie te cechy, których narcyz nie posiada.
Jak mawiał Freud, być całkowicie szczerym wobec samego siebie to najlepszy wysiłek, jaki człowiek może podjąć. Twoja droga do wolności zaczyna się od zrozumienia, że narcyz nie niszczy ciebie. On niszczy siebie, a ty jesteś jedynie świadkiem tego procesu. To zrozumienie pozwala ci oddzielić się emocjonalnie od jego destrukcyjnych zachowań i skoncentrować na własnym uzdrowieniu. Pamiętaj, że narcystyczne nadużycia mogą pozostawić głębokie rany. Daj sobie czas na uzdrowienie. Otocz się ludźmi, którzy widzą twoją wartość, poszukaj wsparcia specjalisty, jeśli tego potrzebujesz. Twoje doświadczenia z narcyzem, choć bolesne, mogą stać się źródłem siły i mądrości. Jeśli ten film pomógł ci zrozumieć dynamikę narcyzmu i dał ci narzędzia do odzyskania kontroli nad swoim życiem, podziel się nim z innymi, którzy mogą tego potrzebować. Zostaw komentarz z twoimi doświadczeniami. Twoja historia może pomóc komuś innemu poczuć się mniej samotnym w swojej walce. Zasubskrybuj mój kanał, by otrzymywać więcej wsparcia w radzeniu sobie z toksycznymi relacjami i budowaniu zdrowego, satysfakcjonującego życia.